Współczesne osiągnięcia w zakresie inżynierii genetycznej pozwoliły naukowcom stworzyć bakterie wytwarzające lekarstwa, opracować uprawy z wbudowanymi pestycydami oraz wyhodować psy rasy Beagle świecące w ciemności. Jednak czy możliwe jest, by starożytne zaawansowane cywilizacje lub nawet przedstawiciele obcych cywilizacji posiadali wiedzę z zakresu genetyki pozwalającą tworzyć im niezwykłe bestie? Bestie, o których mówią mity i legendy na całym świecie. Główny nurt naukowy twierdzi, że ludzkość już od ponad trzydziestu tysięcy lat dokonuje zmian w genetyce organizmów. Chociaż nasi przodkowie nie wiedzieli, czym jest genetyka, to jednak potrafili wpływać na D N A innych organizmów w procesach nazwanych przez Karola Darwina hodowlą selektywną lub sztuczną selekcją. Stosowanie tych praktyk przez wiele pokoleń może wywołać ogromne zmiany genetyczne u danego gatunku. W ten sposób już trzydzieści dwa tysiące lat temu udomowiono wilki, które zostały sztucznie wyselekcjonowane w celu zwiększenia ich uległości. W efekcie doprowadzono do powstania psów. Przez kolejne tysiąclecia tak dobierano ich różne cechy jak rozmiar, długość sierści, kolor i kształt ciała, że współczesne rasy jak chihuahua i corgi w ogóle nie przypominają swoich przodków, wilków. Przykładów podobnych zastosowań hodowli selektywnej i sztucznej selekcji jest wiele, jednak ten materiał nie jest o tym. Zastanówmy się, czy starożytne cywilizacje mogły dysponować zaawansowaną wiedzą genetyczną, umożliwiającą im tworzenie hybryd wielu gatunków, w tym hybryd ludzko-zwierzęcych, czy egipscy bogowie przedstawiani jako humanoidy z cechami zwierzęcymi oraz greckie mitologiczne bestie mogły być produktami owej zaawansowanej inżynierii genetycznej, czy również Homo sapiens powstał w wyniku przeprogramowania genomu naszych przodków? Koncepcja ta na pierwszy rzut oka wydaje się być szalona i być może tak jest. Jednak istnieje wiele przesłanek sugerujących, że nasza współczesna cywilizacja nie jest pierwszą, która zamieszkiwała Ziemię. Naukowcy z NASA twierdzą, że na Ziemi mogło do tej pory istnieć około trzydziestu zaawansowanych cywilizacji. Część z nich była w stanie okiełznać energię atomową, odbywać loty kosmiczne i bezpośrednio ingerować w D N A żywych organizmów. Księga Sprawiedliwego to antyczny tekst, który co prawda nie został włączony do kanonu biblijnego, lecz jest wspominany w Piśmie Świętym. Pozwala to przypisywać mu pewną dozę wiarygodności. Księga ta odnotowuje, że starożytne cywilizacje posiadały umiejętność mieszania genów różnych gatunków. I ich sędziowie i władcy udali się do córek ludzkich i siłą zabrali ich żony mężom według własnego uznania. I synowie człowieczy w tamtych dniach wzięli bydło ziemskie, bestie polne i ptactwo powietrzne i nauczali ich mieszania zwierząt jednego gatunku z innymi, aby w ten sposób sprowokować Pana. Stanowi to więc wyjaśnienie dla wielu egipskich czy greckich stworzeń, które były hybrydami różnych gatunków zwierząt lub pół człowiekiem, pół bestią. Nawet Discovery Channel opublikował ostatnio materiały, w których archeologowie i historycy zgadzają się co do tego, że niektóre z tych stworzeń były prawdziwe i stanowiły efekt bezpośredniej manipulacji genetycznej.
Patrząc na mitologiczne greckie stworzenia takie jak Hydra, Cerber, Gryf czy Chimera, wydaje się, iż mogły one powstać tylko w wyniku takiej manipulacji. Przykładowo Chimera była przerażającą bestią, która siała spustoszenie i terroryzowała ludność Azji Mniejszej. Homer opisywał ją jako nieśmiertelną bestię z głową lwa, ogonem węża oraz głową kozła wyrastającą z pleców, która zionęła ogniem. Chimera była więc hybrydą podobnie jak Minotaur czy Pegaz. Wydaje się, iż organizmy te mogły zostać stworzone tylko w wyniku inżynierii genetycznej starożytnej zaawansowanej cywilizacji, bądź też istot pozaziemskich eksperymentujących na ziemskich organizmach. Czy jednak wszystkie te niezwykłe bestie faktycznie istniały, czy może były tylko wytworem wyobraźni? Nasi przodkowie nie byli głupi i opisywali to, co widzieli. Podobne hybrydy nie istniały tylko w Grecji, lecz spotkać je można chociażby w starożytnych opisach egipskich. Stworzenia jak sfinks czy gryfy nie istniały tylko w wyobraźni ludzi owych czasów, lecz żyły naprawdę. Przypuśćmy, że zaawansowana starożytna cywilizacja przeprowadzała te eksperymenty genetyczne w celu stworzenia istot idealnych. Przykładowo gryf to stworzenie powstałe z połączenia lwa i orła. Lew jest królem zwierząt lądowych, zaś orzeł jest panem przestworzy. Gryf powstały z połączenia owych gatunków był królem wszystkich zwierząt. Powstanie owych hybryd nie mogło więc być wynikiem selekcji naturalnej, gdyż organizmy te nie pochodzą z jednej linii i nie posiadają wspólnych sygnatur biochemicznych, które umożliwiałyby im naturalne rozmnażanie się. Musiały więc zostać stworzone w sposób sztuczny. W mitologii greckiej mamy opis hydry, wodnego potwora z wieloma głowami. Stworzenia tego typu, za pewnymi wyjątkami, nie mogły powstać w sposób naturalny. Mamy więc tutaj znów do czynienia z bestią, która została genetycznie zaprojektowana lub była nieudanym eksperymentem genetycznym. W każdym z owych przypadków istnienie tego stworzenia było tak istotne, że pamięć o nim przetrwała przez tysiąclecia aż do czasów nam współczesnych. Czy jeśli hydra nie istniałaby naprawdę, to zyskałaby taki status? Czy jednak z naukowego punktu widzenia istnienie takich bestii jest możliwe? W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku rosyjski naukowiec i pionier transplantologii Władimir Demikow przeprowadził zabieg, w efekcie którego powstał dwugłowy pies. Demikow oddzielił górną część jednego psa i przyszył do karku drugiego. Stworzenie przeżyło kilka tygodni. Skoro w dwudziestym wieku ludzkość była w stanie stworzyć taką hybrydę, to należy sobie zadać pytanie, czy zaawansowana cywilizacja w starożytności również mogła tego dokonać? Zaś czy efektem takiego eksperymentu mógł być trzygłowy pies Cerber? Wydaje się, iż mogło mieć to miejsce. Nasi przodkowie posiadali więc wiedzę i technologię do stworzenia trójgłowych bestii. Na całym świecie mamy historię o smokach, bestiach, które przypominają hybrydy dinozaurów wyposażonych w skrzydła, posiadających umiejętność ziania ogniem. Czy one również były produktem zaawansowanej inżynierii genetycznej?
Współcześni naukowcy twierdzą, że stworzenie takiej bestii w przyszłości nie jest niemożliwe. Esej, który pojawił się w miesięczniku The American Journal of Bioethics, stanowi, że powstanie tak spektakularnych stworzeń jest możliwe dzięki wykorzystaniu systemu edycji genów znanego jako C R I S P R C A S dziewięć. Clustered Regularly Interspaced Short Palindromic Repeats są selekcjami D N A, zaś C A S dziewięć jest enzymem. Mogłoby to się odbyć poprzez edycję genów warana z Komodo. Z pewnością stworzenie ziejącego ogniem latającego gada zostanie prawnie zabronione. Jednak stworzenie dużej istoty przypominającej europejskiego lub azjatyckiego smoka może dla kogoś w przyszłości stać się celem. Pójdźmy jednak o krok dalej. Czy jeśli starożytne cywilizacje posiadały wiedzę pozwalającą im na genetyczne modyfikowanie zwierząt i tworzenie hybryd, to czy dysponowały one również technologią pozwalającą im tworzyć hybrydy zwierzęco-ludzkie? Patrząc na wiele antycznych tekstów z różnych części świata, pełnych opisów takich stworzeń, wydaje się być to całkiem prawdopodobne. Opis istot, które były pół ludźmi, pół bestiami, sięgają pięciu tysięcy lat przed naszą erą. W mitologii greckiej mamy centaury, minotaura, meduzę i syreny, stanowiące hybrydy ludzi i zwierząt, które zostały stworzone przez bogów. Przykładowo, centaury były pół ludźmi, pół końmi. Tors człowieka został połączony z tułowiem konia. W indyjskiej Mahabharacie znajdujemy opis stworzeń znanych jako naga. Byli to pół ludzie, pół węże. Znajdujemy je w indyjskiej i buddyjskiej mitologii. Stworzenia te mogły być stworzone w celu wykonywania prac, które były zbyt ciężkie dla ludzi. Weźmy również pod uwagę cały panteon egipskich bóstw. Większość z nich jest przedstawianych jako hybrydy ludzko-zwierzęce. Ra, bóg słońca, przedstawiany był z głową sokoła. Set, bóg nieładu, burz, pustyni i wojny, przedstawiany był pod postacią człowieka z głową niezidentyfikowanego zwierzęcia. Anubis, bóg nekropolii, posiadał głowę psa lub szakala. Apis posiadał łeb byka. Meret Senger miała głowę kobry, zaś Tawaret, opiekunka brzemiennych kobiet, była przedstawiana jako skrzyżowanie hipopotama i kobiety z łapami lwa i ogonem krokodyla. Dlaczego mieszkańcy starożytnego Egiptu w taki sposób wyobrażali sobie swoje bóstwa? Najprostszą wydaje się być odpowiedź, iż bóstwa te faktycznie istniały i wyglądały właśnie w ten sposób. Być może zostały one w ten sposób zaprojektowane przez zaawansowaną cywilizację, która być może nie pochodziła z Ziemi. Czy jednak istnieje jakiś dowód na to, że pozaziemska cywilizacja dokonywała modyfikacji genetycznych na ludziach? W tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku brytyjski archeolog Austin Henry Layard na terenie dzisiejszego Iraku odkrył gliniane sumeryjskie tablice z pismem klinowym datowane na cztery tysiące lat przed naszą erą. Niektórzy badacze twierdzą, iż tabliczki te opisują historię powstania rodzaju ludzkiego. Otóż zgodnie z teorią starożytnych kosmitów czterysta pięćdziesiąt tysięcy lat temu na Ziemię przybyła rasa inteligentnych istot i zmieniając genom neandertalczyków doprowadziła do powstania Homo sapiens.
Rzekomi przedstawiciele obcej cywilizacji pochodzili z planety Nibiru i nazywali się Anunnaki. Przybyli na Ziemię, by wydobywać złoto i aby mieć siłę roboczą, stworzyli człowieka, dodając do genomu Neandertalczyka własne D N A. Wobec powyższego możliwe jest, iż cała cywilizacja ludzka powstała wskutek bezpośredniej manipulacji genetycznej dokonanej przez zaawansowaną cywilizację pozaziemską. Skoro byli oni w stanie stworzyć człowieka, to z pewnością tworzenie hybryd zwierząt nie stanowiło dla nich problemu. Być może również przekazali tą wiedzę ludziom, którzy następnie sami dokonywali takich manipulacji genetycznych. Być może wskutek inżynierii genetycznej starożytni ludzie cechowali się nadzwyczajnie długim życiem, gigantycznym wzrostem oraz nadludzką siłą. W starożytnych opisach z całego świata odnajdujemy postacie żyjące po kilkaset lat. Biblijni patriarchowie żyli ponad dziewięćset lat. Matuzalem przeżył dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć lat. Jered żył dziewięćset sześćdziesiąt dwa lata, Noe dziewięćset pięćdziesiąt lat, a pierwszy człowiek Adam dziewięćset trzydzieści lat. W chińskich źródłach znajdujemy opisy osób, które również cieszyły się nienaturalnie długim życiem. Podczas panowania dynastii Tang mnich Hui Zao przeżył dwieście dziewięćdziesiąt lat. W prowincji Fujian Chen Jun żył czterysta czterdzieści trzy lata. Devaraha Baba, hinduski asceta, przeżył dwieście pięćdziesiąt lat, zaś niektórzy twierdzą, iż żył on ponad dziewięćset lat. Długość życia postaci z systemu religijnego zwanego dżinizmem wahała się od dziesięciu tysięcy do ośmiuset tysięcy lat. Grecki wróżbita Tejrezjasz żył ponad sześćset lat. Pierwszy władca Korei Dangun przeżył rzekomo tysiąc dziewięćset osiem lat. Pierwszych ośmiu królów sumeryjskich rządziło łącznie dwieście czterdzieści jeden tysięcy dwieście lat. Średni okres rządów każdego z nich wynosił trzydzieści tysięcy sto pięćdziesiąt lat. Zaś Bóg Stwórca w mitologii egipskiej Ptah był królem Egiptu przez ponad dziewięć tysięcy lat. Powyższe przypadki stanowią zaledwie wycinek listy osób, którzy w starożytności cechowali się nieprzeciętnie długim życiem. Być może wskutek inżynierii genetycznej zaawansowana cywilizacja była w stanie zahamować proces starzenia wskutek zahamowania procesu skracania się telomerów, końcowych fragmentów chromosomów, które skracają się podczas każdego podziału komórkowego. Doniesienia o starożytnych gigantach funkcjonują w niemal każdej kulturze. Odniesienia do nich znajdujemy w Biblii, mitologii armeńskiej, baskijskiej, bułgarskiej, greckiej, indyjskiej, amerykańskiej, nordyckiej, rzymskiej czy japońskiej. Czy owi ludzie o ogromnym wzroście również byli produktami zaawansowanej inżynierii genetycznej? Ich pochodzenie najczęściej tłumaczone jest tym, że byli bogami lub potomkami bogów. Jednak jeśli powstali oni wskutek manipulacji genetycznej, to z pewnością dla ludzi o normalnym wzroście byli oni również bogami.
Nadludzka siła jest również atrybutem wielu starożytnych postaci. Jednak nie jest to siła taka jak ta, którą cechują się współcześni strongmeni, lecz daleko wykracza ona poza możliwości ludzkiego ciała. Warto przytoczyć chociażby postać biblijnego Samsona, który gołymi rękami zburzył dom, zaś wyposażony w oślą szczękę zabił ponad tysiąc osób. Grecki i rzymski Herkules na swoich ramionach przez jeden dzień dźwigał całe niebiosa. Achilles również posiadał ogromną siłę pozwalającą mu pokonać każdego przeciwnika. Postaciami cechującymi się nadzwyczajną siłą byli również nordycki Beowulf, hinduski Bhima i wiele, wiele innych. Genom tych postaci również mógł zostać zmieniony i zostali obdarzeni nadludzką siłą. Czy na Ziemi istniała kiedyś tak zaawansowana cywilizacja, że była w stanie tworzyć niezwykłe bestie, hybrydy ludzko-zwierzęce oraz podnosić możliwości ludzkiego ciała? Czy też być może cała ludzkość stanowi produkt inżynierii genetycznej przeprowadzonej przez starożytną rasę kosmitów? Czy współczesne osiągnięcia w dziedzinie genetyki pozwolą nam wkrótce tworzyć potwory? Czy będziemy na tyle rozsądni, by właściwie wykorzystać ową wiedzę? Jak zawsze zachęcam do otwarcia własnego umysłu na otaczające nas niezwykłe zjawiska i nieustannego poszukiwania prawdy.